Ten długopis się tam.
Już.
O, dobra, już to wezmę.
No, no oczywiście. Folię poproszę. Aha, dobra, to już zapisałam. Słuchajcie, jeszcze mamy te...
Aś? Kamila? Mamy świeczuszki, mamy, także zachęcamy te. One są razem w zestawie z bateriami, także polecamy. Słyszałam, Madzia, słyszałam. Biedactwo. I świecznik, i świeczuszki. Yy, pani Ewelinka.
To rób zakupy śmiało. Czekaj, to co masz. Aha, czyli i świeczki. To co mam i świeczki, ale ten.
Świeczki. Mhm. No ten. I zestaw świeczek, dobrze rozumiem? Już się zgubiłam. Kama, zapiszę ci, co?
Kama, masz świecznik i koniec.
Tak jest. I, świecz... I świeczki jeszcze.
I świeczki, no to zapisz jej świeczki.
No. No już zapisałam.
I jeszcze dalej. Świeczki pani Ewelina.
Tak, już zapisałam. Komu jeszcze, komu świeczuszki? Świeczuszki, świeczuszki. Komu, komu?
Co tam jeszcze?
Komu? <clears throat> Już wiem.
Tego jeszcze pokazywałaś? To pokazywałaś.
Tak, poka pokaż jeszcze raz może, no. Słuchajcie, przypominam, że mamy te drewniane y, folie do mikrofali.
Dobra, już zapisuję.
Pani Gabrysiu, jeszcze jedną folię, bo zapisałyśmy jedną. Tea-lighty dwie sztuki. Dobra, zaraz. Drewniane masażery antycelulitowe y, dziewięć złotych. Przypominam, zostały dwa ostatnie z tych wszystkich, które brałyście, dwa ostatnie te masażery antycelulitowe zostały, nie ma już ich więcej. Yy, co ja chciałam tutaj?
Jedną, no to już jest zapisana, pani Gabrysiu.
Dobrze. Nie chciałabym tego otwierać, ale...
Słuchajcie, zostały nam jeszcze te kubeczki. czterysta pięćdziesiąt. One są po, Angelika, przypomnij mi.
Po złotówce.
Po złotówce mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Mogą mieć lekkie zarysowania, tak jak mówiłam na początku.
trzynaście sztuk.
Świeczki, pani Grażyna.
Także jakby ktoś chciał, ja zapisałam gdzie.
A, i Magda dwa razy. Aha, to pani Grażyna.
Po złotóweczce same zielone nam zostały, z tego względu po złotóweczce, bo one są takie trochę poprzecierane, ale to no, nic nie szkodzi. O, może będzie widać.
Kubeczki zielone dziesięć sztuk.
O, super. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to zostały mi trzy sztuki.
Tak.
To to tam było...
Marzena? Karola, zostały trzy sztuki, mogą być? Ostatnie? Chyba że chcesz takie te zielone, te zielone, ojej. Te różowe cztery sztuki, grubszy plastik, cztery złote. Komplet. Miotełka do czyszczenia. Taka miotełeczka. Ładnie zapakowana jest, nie chciałabym jej otwierać ponownie tutaj. Jest ona za sześć złotych. Czy mam tę folię? Kasia, zapisywałaś Kasi folię?
Eee, tak chyba.
To te trzy sztuki zielone dla yy, Ka yy, Karoli.
Mogę?
Karola, to yy, te trzy zielone i komplet różowy po cztery, tak?
Nie, to muszę zapisać.
Dobrze rozumiem?
Kasia, zapisuję ci folię.
Ponawiajcie, jak nie widzimy komentarzy, ponawiajcie, bo naprawdę jest problem ostatnio, że my komentarzy nie widzimy.
Zapisuję.
Potem jak oglądamy transmisję jeszcze raz, czasami wtedy, wtedy się wydaje, że było więcej komentarzy, a my żeśmy ich nie widziały. Jedziemy na dwa telefony, także mamy nadzieję, że będziemy widziały wszystko.
Okej. Zapisałam.
Pokazywałaś tą.
Co?
O.
Tak, no. Szczotka dwustronna, czarna, silikonowa.
Czekaj, co jeszcze chciałam pokazać? Szłam po coś tutaj.
Szczotka dwustronna, czarna, silikonowa. O kurde.
Jakby ktoś chciał, to...
A, czekaj, bo nie wiem, o co Anecie teraz chodzi. Czekaj, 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 czekaj.
Czarna są... Była tam. Ta, no.
Tak? Aneta, o to chodzi? Czarną? Napisz tylko, czy tak. Słuchajcie, jeśli czegoś nie wyczytałyśmy, bądź nie zauważyłyśmy jakiegoś komentarza, możecie pisać do nas później.
No.
Jeśli, na, jeśli towar jeszcze będzie, to nie ma problemu. Yy, zapiszemy wam. Napisz, czy to miało być ta.
Stopery, kochane. Trzy sztuki w opakowaniu po osiem złotych. Stoper do drzwi. Jakby ktoś miał ochotę, proszę pisać stoper.
Tak, dobra, Aneta zapisuje.
Przypominam jeszcze o naszych foremkach po... Patrz już. Po siedemnaście złotych.
siedemnaście złotych.
Stopery, dobra, już zapisuję. Foremki siedemnaście złotych. Bardzo fajne.
A ja jeszcze, słuchajcie, robiąc porządki, znalazłam e, te kolorowe spiralki. Ostatnia sztuka, trzy złote. Spiralki, nie ma więcej. Gdzie moje zapisanie to dwadzieścia cztery, okej. Słuchajcie, butelka termiczna. Yy, butelka termiczna Dafi, czterysta dziewięćdziesiąt mililitrów do yy, zimnej, yy, do zimnych napoi i ciepłych napoi, dwadzieścia cztery złote. Ona jest taka naprawdę solidna, słuchajcie. W środku jest jeszcze tutaj zamknięta, także dwadzieścia cztery złote. Yy, najtańszą, jaką znalazłam na Allegro, pięćdziesiąt złotych, także uważam, że cena jest fantastyczna. Yy,
Już mogę?
tak, już.
Ja tutaj mam